Nie.
No powiedz.
Nie powiem.
Co?
No Marcin, wyłącz to.
No, no dobra, no. No mów.
Kłamiesz.
No nie kłamię! Mów!
<laughs> Przecież...
Nie no mów, bo chcę dzwonić, Kinga.
No dobra, już nic.
Nie no powiedz.
No nie, nic już.
A zgasić mikrofon?
Nie.
No to co chciałaś powiedzieć?
No nic już.
No powiedz.
No nic, chciałem tylko powiedzieć, że msza święta jest na T S-ie.
Tak?
No jakiś chłop mszę robi.
I śpiewają?
Nie, mówi jak ksiądz teraz coś tam jakieś, nie wiem.
Jaki kanał?
Na strefie rozrywki mszę
Nowy numer.
Connected.
It's new.
Strefa rozrywki?
User left your channel. User entered your channel.
Na dole jest?
User joined your channel. User entered your channel. User was moved out of your channel.
Razem wołamy. Tobie chwała na wieki. To
User
Tobie chwała na wieki.
Microphone activated.
Święty, święty, święty.
User joined your channel. User joined your joined your channel.
Śpiewajcie.
Pan Bóg zastępów.
User joined your channel.
Pełne są niebosa i ziemia chwały Twojej.
Microphone muted.
Hosanna!
User joined your channel. User was moved out of your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Boże! Boże! Halo, cicho! Boże, nasz Ojcze, chcemy Ci złożyć dziękczynną ofiarę, dla którego przynieśliśmy chleb i wino, które otrzymaliśmy od Ciebie. Gdy Pan Jezus przed swoją męką spożywał z apostołami wieczerzę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił i rozdawał im, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje. Dzwony, dlatego będzie wydane. Dzwony, dzwony! Dziękuję. Pod koniec wieczerzy wziął kielich. Napełniony winem złożył Tobie dzięki przed swoją uczynną, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, który za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Chrystus w tej mszy... Dobrze, jedziemy? W tej mszy świętej chodzimy to, co Jezus Chrystus polecił nam czynić. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał.
Ojcze nasz, który jest w niebie.
Święcie imię Twoje. Wstańcie! Wstańcie, kurwa!
Powstańmy wszyscy.
Módlmy się.
Waś Mario, łaskiś pełna, Pan z tobą.
Siemano. Siema, Rafał.
Cicho.
Chuj, starczy. Kumple Rafonixa kropka p l, najbardziej pojebany TeamSpeak w sieci. Tylko tam takie wariaty. No. Kumple Rafonixa kropka p l. Nawet Boxdel tu przysiaduje. Ma kanał jakby, no.